Ta niesamowita mistyczka usłyszała słowa od samego Jezusa i dotyczyły one przyszłości Polski. Była ona zakonnicą, która według zdania wielu osób posiadała niesamowite umiejętności nadprzyrodzone, dzięki którym doświadczała objawień istot wyższych, takich jak anioły, święci, a nawet sam Bóg. Kobieta prowadziła dziennik, który zawierał wiele niesamowitych przepowiedni. Nie wszystkie jednak wizje mogły zostać ujawnione, gdyż jedną z nich, którą spisała, anioł nakazał jej jak najszybciej spalić. Ta niezwykła wizjonerka urodziła się na początku XX wieku we wsi Głogowiec. Nadano jej imię Helena, a pochodziła z domu Kowalskich, w którym wartości takie jak miłość, ale i ciężka praca były bardzo ważne. Kiedy dziewczyna miała 16 lat, powiedziała swoim rodzicom, że chce wstąpić do zakonu, jednak spotkała się ze stanowczą odmową. Zawsze była oddana Bogu, lecz nigdy nie spodziewała się, że została przez Niego wybrana. Swoje zdolności odkryła w czasie zabawy tanecznej, gdy ukazał się jej sam Jezus w czasie swoich męczarni na krzyżu. Jezus nakazał jej, by wstąpiła do zakonu. Postanowiła wtedy, poza wiedzą rodziców, wstąpić do zakonu, ale nie było to łatwe, bo wiele zakonów nie chciało jej przyjąć. W końcu odnalazła zakon, który ją przyjął, ale musiała najpierw wpłacić posag, więc musiała iść do pracy, by mieć pieniądze. W zakonie przyjęła imię Maria Faustyna. O swoich wizjach zakonnica opowiedziała spowiednikowi księdzu Michałowi Sopoćko, który powiedział jej, że najlepiej byłoby, gdyby prowadziła dziennik i tam zapisywała swoje wizje i przepowiednie. Jak wyznała, Jezus uczynił z niej swoją własną sekretarkę, która zapisywała ważne przekazy i polecenia Jezusa oraz wszystkie ważne wskazówki dla świata. Najważniejszym z przymiotów Boga według słów Jezusa ma być miłosierdzie i to naprawdę nieskończone. Miłość Boga ma być dostępna dla każdego i powodować mistyczną doskonałość. W swoim dzienniczku zakonnica bardzo wiele pisała o mistycznych przeżyciach. Opisywała głównie przekazy mistyczne, jak i przepowiednie, ale też i inne paranormalne zdolności, które wykazywała, jak bilokacja, czyli umiejętność bycia w dwóch miejscach jednocześnie. Co więcej, zakonnica miała wykazywać możliwość czytania z ludzkich dusz, czyli poznania wiedzy o danym człowieku, tylko poprzez wpatrywanie się w niego. W jednym z wpisów dotyczących objawień zakonnica napisała: Kiedy byłam w Kiekrzu, aby zastąpić jedną z sióstr na pewien czas, poszłam przez ogród i stanęłam nad jeziorem i chwilę zamyśliłam się nad wodą. Nagle ujrzałam przy sobie Pana Jezusa, który mi rzekł łaskawie: to wszystko dla Ciebie stworzyłem, oblubienico moja, i wiedz o tym, że wszystkie piękności niczym są w porównaniu z tym, co Ci przygotowałem w wieczności. Dusza moja wtedy została zalana tak wielką i niezwykłą pociechą, że pozostałam tam do wieczora, a zdało mi się, że jestem chwilę. Dzień ten miałam zupełnie wolny, przeznaczony na jednodniowe rekolekcje, więc miałam zupełną swobodę oddać się modlitwie.
Zakonnica miała wiele objawień, ale jedno z najbardziej znanych było 22 lutego 1931 roku. Zakonnica wróciła wieczorem i chciała się już kłaść. Nagle ujrzała Jezusa. Jezus był ubrany w szatę. Z uchylenia szaty na piersiach wypływały różnokolorowe promienie. Tak opisała Mesjasza zakonnica. W milczeniu patrzyłam się w Jezusa, a wtedy dusza moja była bojaźnią, ale i szczęściem ogromnym. Po chwili powiedział mi Mesjasz: namaluj obraz według rysunku, który teraz widzisz, a podpisz go: Jezu, ufam Tobie. Chcę, aby ten obraz czczono najpierw w kaplicy waszej i na całym świecie. Obiecuję, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie. Obiecuję również już tu na ziemi zwycięstwo nad nieprzyjaciółmi, a szczególnie w godzinę śmierci. Ja sam bronić ją będę jako chwały swej. Co ciekawe, warto wspomnieć, że inne zakonnice także widziały niezwykłe światło, które oświetlało okno celi, gdzie przebywała Faustyna. Warto wspomnieć, że święta Faustyna jest jedyną świętą, która mówiła, że wie, że w przyszłości zostanie kanonizowana, bo widziała swoją kanonizację w wizjach. Pewnego dnia polska zakonnica miała odwiedzić piekło. Faustyna została zaprowadzona do piekła przez anioła, jednak za życia nie mogła ujawnić, co tam widziała. Zakonnica mogła zapisać swoje doświadczenia, ale ujawnić te zapiski dopiero gdy już odejdzie z tego świata. W dzienniczku polska zakonnica opisała, że została zabrana do piekła, by ujawnić wszystkim ludziom, że piekło naprawdę istnieje i by zmienili swoje postępowanie, jeśli nie chcą do niego trafić. Faustyna opisała, że w piekle jest wiele różnych mrocznych katuszy, jakich doświadczają tam dusze zamknięte. Zakonnica widziała pierwszą katuszę, która polegała na utracie Boga. Druga to ogromne wyrzuty sumienia, których na ziemi nikt nie doświadczył. Trzecia to świadomość, że te katusze nigdy nie ustaną. Natomiast czwarta to duchowy ogień, który przenika duszę i sprawia, że dusza krzyczy i wie, że nigdy te płomienie nie zgasną. Kolejne katusze to ciemność i poczucie ciągłego zagrożenia. Jednak choć jest ciemno, to jednak dusze dostrzegają w piekle demony, które są w piekielnych czeluściach, w ogromnych ilościach. Zakonnica ujawniła, że w piekle dusze mają też katusze dostosowane do swoich ziemskich grzechów, co odbywa się w ogromnym lochu, gdzie trafiają najbardziej złe i niegodziwe dusze. Faustyna miała wizję Jana Pawła II, przy którym znajdował się święty Piotr. Co ciekawe, zakonnica twierdziła, że Jan Paweł II potrafił skomunikować się z niewidzialnym. W wizji zakonnicy Jan Paweł II nazwał Faustynę darem Bożym dla ludzi. Faustyna miała wtedy wizję, jak papież ją kanonizuje, ale doznała też wizji, że nie wszystko przebiegnie bez problemu, a wiele osób będzie ją upokarzać i drwić z jej przepowiedni, a nawet mówić, że nie powinna zostać kanonizowana. Warto natomiast wspomnieć, że zakonnica wiedziała, że ostatecznie zostanie kanonizowana, bo sam Jezus będzie jej bronił.
I faktycznie zakonnica została kanonizowana, a stało się to 30 kwietnia 2000 roku. Kanonizację wykonał Jan Paweł II. Ważnym powodem kanonizacji był cud, jaki miała wykonać zakonnica, a było to uzdrowienie uszkodzenia lewej komory serca u księdza z Polski. Zakonnica miała w swoim życiu wiele tajemniczych wizji. Jedna z nich była szczególna i dotyczyła Polski. Były też przepowiednie dotyczące końca świata. Zakonnica napisała: zanim nadejdę jako sędzia sprawiedliwy, przyjdę wpierw jako król miłosierdzia. Nim przyjdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom wielki znak na niebie, taki: zgaśnie blask i światło na niebie i będzie wielki mrok, który rozejdzie się po całej ziemi. W ten czas ukaże się wielki znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Mesjaszowi, będą wychodziły światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to naprawdę krótki czas przed dniem ostateczności. Zakonnica miała dowiedzieć się, jak straszny będzie czas końca. Wyznała: dzień sprawiedliwości, dzień gniewu Bożego, drżą przed nim aniołowie. Mów duszom o tym wielkim miłosierdziu, póki czas zmiłowania. Jeżeli ty teraz przestaniesz mówić, będzie odpowiadać on dzień straszny za ogromną liczbę dusz. Nie lękaj się niczego, bądź wierna do końca, ja współczuję z tobą. Helena Kowalska w swoich ostatnich dniach życia usłyszała słowa wypowiedziane przez Jezusa. Polskę szczególnie sobie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie mojej woli, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje ostateczne przyjście. Co miał na myśli Jezus, mówiąc o iskrze, która wyjdzie z Polski?
Niektórzy uważają, że ta iskra z Polski może mieć związek z planami prezydenta Ameryki co do tego, jak doprowadzić do pokoju. Jeden z punktów planu głowy USA mówi właśnie o Polsce. W Polsce mają stacjonować europejskie sterowce. Czy to może być ta iskra z Polski, o której mówiła zakonnica? Czy to oznacza, że jej proroctwa spełnią się już niedługo? Watykan ujawnia prawdziwe zdjęcia Jezusa, ale i niesamowite nagranie. Musisz je zobaczyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.